Zastanawiałem się nad tym, czy to łut szczęścia, czy ćwiczenia. Są opracowania już w Stanach Zjednoczonych, w klinikach onkologicznych wśród kobiet, którym wprowadzono w tamtym przypadku jogę, które ćwiczyły podczas terapii. Tolerancja, odporność na chemię i szybkość powrotu do zdrowia były znacznie lepsze niż u pacjentek, które nie ćwiczyły. Czyli można tutaj postawić taką tezę założeniową, że jeszcze będziemy tu prowadzić badania, prawdopodobnie nałożymy badania kliniczne na ćwiczenia, które ja wykonywałem, możliwości, które miałem w danych momentach, że ćwiczenia jak zawsze wspomagają w bardzo znaczący sposób proces terapii, leczenia, nawet w bardzo ciężkich chorobach i w bardzo ciężkich sytuacjach. Czyli przede wszystkim musimy unikać zastygania w statycznych pozycjach i musimy starać się jak najbardziej, na ile tylko możemy, nawet się zmuszać, aktywizować. To nie pokazałem, bo wcześniej pokazywałem. Tutaj jest jeszcze 40-minutowy rotor, na którym jadę 40 minut. Tutaj chodzi głównie o ćwiczenia tlenowe. One są dedykowane mięśniowi sercowemu, który jest też mocno obciążony, ponieważ biorę w tej chwili immunosupresanty, które podbijają górę ciśnienia do 160-168. Chodzi o to, żeby wspomóc serce. Jesteśmy w tej chwili tak wyregulowany jest układ, że jesteśmy na ciśnieniu 120, 117 na 80. Czy udało się dzięki wsparciu ćwiczeń też bardzo ładnie i szybko uregulować. Dolegliwości, które występowały ze strony układu ruchu poprzez specjalistyczne ćwiczenia, czy to w torowaniu neurologicznym, czy to też w otwieraniu hydratacji stawów kręgosłupowych, bo kręgosłup też boli przez długotrwałe leżenia, to jest po kilkanaście godzin, od godziny 5:30, czasami do 24 pod kroplówkami, z dwoma półgodzinnymi przerwami. Bardzo efektywnie, bardzo szybko przyspieszały regenerację i wpływały na to, że szybciej mijały mi dolegliwości, bóle. W zasadzie w obrębie układu ruchu dłużej niż 2 dni nie odczuwałem dolegliwości. Także jest to dość ciekawe doświadczenie, ciekawy temat, który będziemy starali się bardziej rozwinąć, żebyśmy później mogli to wykorzystać w pomocy dla innych i wsparciu, skróceniu i intensyfikowaniu procesów terapeutycznych w najcięższych przypadkach, czyli w tych leczeniach nowotworów tak powszechnych już w tej chwili przy pomocy chemii.